Siemanko, z tej strony Hejtazz i Mob udostępnił właśnie kolejny film, który tak bardzo czekałem. Czas na kolejne sekrety, czas na kolejne kody, niech zacznie się ARG.
Playtime Co Security Log 0, 1, 2, 6.
Znowu ten log.
Unscheduled transit access in game station.
With Poppy out of her case, she began to guide the intruder through the office of Elliot Ludwig.
Znowu.
How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss?
Znowu Harry Sawyer nam coś tu tłumaczy.
It all began.
When Poppy gave them an out, there was little protest.
To było coś nowego, widzieliście to?
I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
Kok.
Were it so easy?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Znowu opowiada nam, jak to było.
The intruder followed closely behind, descending into another section of the facility, the game station.
O lol. Znowu nam opowiada.
It was here the intruder met another of Playtime's creations,
Mi się wydaje, że to nie jest prototyp.
Mommy Longlegs. In some ways, the game station had been hers, and so, with two trespassers in her reach, she saw fit to make a game of Poppy and her friend.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ręka jej się zbugowała w ścianie. O, fajne przejście.
First stop was musical memory, a cognitive test. Simple, but a useful metric for us.
O.
Next was Whack-a-Wuggy, primarily concerned with reaction times. How those small ones always scurry and swirl.
Trzeba obserwować, czy tu nie ma jakichś kodów generalnie.
The ex-employee made their way to the third and final game, but not before running into a familiar silhouette.
O! Ciekawe, czy to Huggy Wuggy.
This experiment, Kissy Missy, had a calmer, more cautious demeanor.
O nie, to Kissy Missy.
She even helped our intruder pass through the halls. At the last game, over a dozen legs and a long, winding body slinked behind our trespasser.
Nieulubiona gra.
When they came face to face with Mommy Longlegs, though, there was nothing left but anger.
Holy gmoly. Najgorszy, znaczy najstraszniejszy pościg według mnie z Mommy Long Legs. I to tak serio wam mówię.
No i co, zabiliśmy ją.
What's left of her is his now. And inside a control room far above the game station, they were reunited with Poppy.
I'll board the train. We need to leave.
They entered the completed code, and the old engine began to stir.
No, dokładnie. Kurde, ale tu jest tego masakra, nie?
The path leading out seemed clear.
To jest tego masakra.
And yet, something unforeseen happened.
To było tak dawno.
You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
No właśnie to było dziwne. Że ona nagle chce nam pomóc wyjść, ale nagle nas zatrzymuje.
It has long been the custom of those who call this factory home to use others for personal gain, to stab them in the back. I'm certain it came to Poppy naturally.
No i tak, Sawyer znowu nas zaskoczył. Już jestem po filmie, jak można zauważyć, znowu mówi nam Harry Sawyer, mówi dużo rzeczy, które już były, które przeżyliśmy, co robiliśmy. Mi się wydaje powoli, że to faktycznie jest Harry Sawyer, bo ani razu nie było zakłócenia w stylu na przykład przepięcia głosu, czy na przykład zmiany głosu, czy próby jakiejś przesterów, czy innych takich rzeczy, które prototyp jednak ma. Chyba że prototyp jednak doćwiczył głos Harry Sawyera na tyle dobrze, że już ukradł jego osobowość i to już jest Harry Sawyer. Dodatkowo, jeżeli możecie zwrócić uwagę, Harry Sawyer jakoś tak dziwnie mówi o Poppy, jakieś tak jest bardziej zdegustowany i bardziej surowy, kiedy dowiaduje się, że uwolniliśmy ją. Kody. Kodów jest naprawdę dużo, niektóre są łatwo pochowane, niektóre są bardzo trudne, trudno widocznie i ciężko je w ogóle zauważyć. Jednakże ja zwróciłem uwagę na to i niektóre kody znalazłem. Nie wiem, czy wszystkie, nie wiem, czy są jeszcze jakieś, możliwe, że są. Tak wygląda cały kod przeze mnie znaleziony i oto co udało mi się znaleźć. Mam dwa przetłumaczenia na ten kod i generalnie jest tak. Path turning over clear, but I'm not afraid of death. Ścieżki stają się jasne, ale nie boję się śmierci. Do czego może to nawiązywać? Nie wiem. Czy to jest cały kod? Też nie wiem, czy to jest cały kod. A drugi, over clear path of death, but I am not afraid. Czyli nad czystymi ścieżkami śmierci, ale się nie boję. Możliwe, że po prostu nie boimy się ścieżkami, którymi podążamy i wbrew sobie będziemy szli dalej. Możliwe, że o to może chodzić. Nie wiem, czy jest więcej kodów. Na pewno jak będzie ich więcej, to jakoś was poinformuję.
Kolejne kody zostały przeze mnie znalezione. Jest to, jak widzicie, 4, 5, 6S, 65, 76, 65, 6E, 20, 57, 6F, 72, 64, 73, 20, 47, SF, SF, 64, 20, RC, 75, 63, 6B. Co to może oznaczać? Nie wiem do końca, zaraz się przekonamy. Słuchajcie, wpisałem sobie ten kod do jakiegoś takiego hexa dekodera. Kiedy to wpisałem, wyświetliła mi się wiadomość 11 words, good luck. 11 słów powodzenia. I co to może w ogóle oznaczać? 11 słów to może być na przykład ile właśnie jest tych kodów, czy może na przykład 11 słów, które zostały zaszyfrowane gdzieś w filmie. Nie wiem, co to może oznaczać. Nie wiem, czy jest więcej kodów. Na pewno jest więcej kodów, ale są one tak poukrywane, że po prostu ja nie wiem, gdzie mogą być. Dodatkowo, jak w poprzednim filmu z Story So Far, z chaptera pierwszego, możemy połączyć te dwa kody i wyjdzie nam coś, ale żeby dowiedzieć się wszystkiego, żeby dowiedzieć się, co tak naprawdę wniesie ten kod i możliwie przedstawi nam antagonistę, musimy poczekać na So Far Chapter 3. Ja byłem Hejtazz, jeżeli wam się materiał spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Cześć!